Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na ulicy Władysława Jagiełły, numer dwadzieścia cztery, gdzie mieści się biuro ubezpieczeniowe PERFECT Stanisław Jasina Iwona Kotyk. To jest ulica, przed nami jest ulica Władysława Jagiełły, nie? A do ulicy Władysława Jagiełły i do naszego biura dojeżdżamy ulicą Bankową, ponieważ ta ulica Bankowa jest ulicą jednokierunkową. I po, po prawej stronie, jak wjeżdżamy, nie, to się mieści nasze biuro, do którego serdecznie Państwa zapraszamy. Tu z tyłu mamy parking, możemy, tak możesz, bezpłatny, bezpłatny parking, też można się zatrzymać. Dalej mamy Stare Miasto, lody u Jankowskich i też zapraszamy do Pasłęka. Idziemy do naszego biura, które mamy w tym budynku od roku dwa tysiące trzeciego, czyli w tym roku minie dwadzieścia lat, jak urzędujemy w budynku Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska. Tu się mieści nasza reklama i zapraszamy Państwa na pierwsze piętro. To są też drzwi z naszą reklamą. Zapraszamy Państwa na pierwsze piętro. Musimy przejść do witalni. Ładne miejsce, oświetlone, czyściutko, także zapraszamy zawsze do nas po doradztwo ubezpieczeniowe. A tu za biurkiem siedzi pani Iwona Kotyk, właścicielka tego biura, która wszystkich serdecznie gorąco zaprasza.